Czyli to by trzeba było... Albo... Czyli tak się.
I tu jest złożona pierwsza ściana.
To bardzo satysfakcjonująca praca.
Tak wygląda to. Jesteś zadowolony?
No, chętnie bym to już zrobił.
No to będziesz zaraz robił. Oczywiście to są kształtki na ścianę fundamentową, a tutaj Dawid instruuje swoją załogę, jak to będzie wyglądało. Jak już wcześniej wspominałem, ICF, czyli tracony szalunek, to dzisiaj jedno z rozwiązań umożliwiających zbudowanie szczelnego, optymalnego domu, który będzie miał nie tylko izolację termiczną, ale też szczelność powietrzną, tak bardzo ważną, jeżeli chodzi o niskie zużycie energii. Także zapraszam na obserwowanie nas nowato.pl, optymalny-dom.pl.
To ma styropianu, ocieplenie domu kolejne 60 tysięcy lekko. To nie ma, nawet te stalowe nie są tak tanie te domy, jak to.
I naprawdę to jest tak, że ten dom trzyma parametry. Dziś już mamy wylane ławy, a więc wkrótce będziemy budowali z ICF-u. Zapraszam, nowato.pl.